Każdy z nas doskonale wie, jak obecnie wygląda profesjonalny wrestling. Spektakularne akcje, świetne storyliny oraz tysiące widzów na stadionach, a miliony przed telewizorami. Nie zawsze jednak tak było. Wrestling musiał przejść bardzo długą drogę do tego, aby stać się największą rozrywką sportową. Początki tego, co obecnie jest nazywane wrestlingiem, datuje się na przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Przez te sto lat przewinęło się dziesiątki tysięcy gwiazd w różnych federacjach oraz niezliczona ilość pojedynków. Dzisiaj przybliżymy jedną z zapomnianych postaci, którą my, jako Polacy, powinniśmy kojarzyć. Mowa tu o Stanisławie Cyganiewiczu, który znany był również pod pseudonimem Stanislaus Zbyszko. Jest to jedna z największych ikon początku dwudziestego wieku i jedyny polski mistrz świata w tej dyscyplinie sportowej. Witam, z tej strony Lesiu z kanału AttitudePolska, a dzisiaj przybliżę wam historię polskiej legendy Stanisława Cyganiewicza. Przed rozpoczęciem materiału chciałbym was zachęcić do subskrybowania AttitudePolska, czym zmotywujecie nas do dalszej twórczości na tym kanale. Dzięki wielkie i zaczynamy odcinek. Urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku w malutkim górskim mieście o nazwie Limanowa. Jego ojciec był leśnikiem, ale mimo to Stanisław Cyganiewicz był bardzo dobrze wykształcony. W Wiedniu studiował muzykę, filozofię oraz prawo. To właśnie na studiach rozwinął swoją wspaniałą sylwetkę oraz niezwykłą siłę. Na przełomie wieków zaczął występować w polskim cyrku, gdzie toczył walki zapaśnicze. Mierzył zaledwie sto siedemdziesiąt dwa centymetry, ale ważył około stu dwudziestu kilogramów. Nie było więc nic dziwnego w porównywaniu Cyganiewicza do niedźwiedzia. Jego międzynarodowa kariera rozpoczęła się, kiedy wyjechał do Berlina, gdzie spotkał George'a Hackenschmidta oraz Władysława Pytlasińskiego, gdzie ten drugi stał się późniejszym mentorem Stanisława. Cyganiewicz w następnych latach coraz szybciej rozwijał swoją karierę. Rywalizował w wielu turniejach, a siła i waga wywindowały go niezwykle wysoko. To właśnie wtedy postanowił zmienić swój pseudonim na Stanislaus Zbyszko. Bardzo głośno zrobiło się o polskim wojowniku po jego walce z Rosjaninem Iwanem Poddubnym, który mimo tego, że był o głowę wyższy od Polaka, to jednak starcie zakończyło się remisem. Następnie wygrał prestiżowy paryski turniej, czym doprowadził do swoich przenosin na Wyspy Brytyjskie. Tam doszło do jednej z największych walk tamtych czasów. Naprzeciw naszego rodaka stanął reprezentant Imperium Osmańskiego, mistrz Bosforu Kara Suliman. Dwójka ta walczyła wiele razy przed ogromną publiką zgromadzoną między innymi w pawilonie londyńskim oraz Gibbons Music Halls. Wkrótce doszło jednak do wielkiej kontrowersji. Walki te okazały się być ustawione, co zapoczątkowało wrestling w Europie. Jedna z walk tej dwójki była nawet two out of three falls matchem.
Zbyszko coraz częściej pojawiał się na arenach w Wielkiej Brytanii oraz Stanach Zjednoczonych, czym zyskiwał doświadczenie. W dawnym wrestlingu istniało już wiele tytułów mistrzowskich, ale jeden był zdecydowanie najważniejszy – Mistrzostwo Świata. Na początku dwudziestego wieku posiadały go takie żywe legendy, jak wcześniej wspomniany George Hackenschmidt oraz legendarny Frank Gotch. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku stoczył pojedynek właśnie z Gothem. Walka odbyła się w nowojorskim Buffalo i co ciekawe, po godzinie zmagań sędzia ogłosił remis. Wkrótce ponownie doszło do pojedynku Polaka z Gothem. W sensacyjnie krótkim starciu Amerykanin zdołał wygrać w sześć sekund. Stanisław zaprotestował i walkę wznowiono. Ponownie jednak przegrał po kilkudziesięciu minutach wyrównanego boju. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku doszło do kolejnej wielkiej walki. Stan spotkał się w Londynie z hinduskim bohaterem Great Gamą. Walka ta przeszła do historii tamtych czasów. Był to finał John Bull World Championship. Już w pierwszej minucie pojedynku Zbyszko został powalony na ziemię. Pozostał w tej pozycji ponad sto pięćdziesiąt minut. Udało mu się wstać, ale po chwili ponownie padł na matę. Po prawie trzech godzinach walki ogłoszono remis. Fani zgromadzeni na arenie nie byli jednak zadowoleni ze stylu Polaka. Pojedynek musiał zostać wznowiony, lecz Stanislaus nie pojawił się i to Hindus został ogłoszony zwycięzcą. W tym czasie wielką karierę w Ameryce robił brat Stanisława, czyli Władysław. Rodzina Cyganiewiczów była już wtedy bardzo popularna. W międzyczasie doszło do wybuchu wojny, a Polska odzyskała niepodległość. Stan był już jednak międzynarodową gwiazdą, więc przeniósł się na stałe do Stanów Zjednoczonych. W maju tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego doszło do jednej z największych walk w karierze polskiego zapaśnika. Tym razem stoczył on pojedynek z Edem Lewisem. Nie było to jednak zwykłe starcie. Stawką było Mistrzostwo Świata, czyli najważniejszy tytuł tamtych czasów. W Nowym Jorku Zbyszko pokonał mistrza i przejął jego tytuł. Utrzymał go przez około rok i stracił pas w walce rewanżowej. W tym samym czasie doszło do sporego rozłamu, bowiem wielki gwiazdor Joe Stecher odszedł od grupy promotorskiej, do której należał między innymi Stanisław. Jego miejsce miał zająć były futbolista Wayne Mune. To on w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku zakończył ponad trzyletni title run Eda Lewisa. Postanowiono, że będzie bronił złota w walce z Polakiem. Golden Dust Trio zabukowało wygraną Muna. Zbyszko zgodził się na to, jednak potajemnie przyjął warunki Toniego Stechera. Był on bratem Joe, który odszedł z promocji kilka lat wcześniej. Podczas walki doszło do shootu i Stanisław został mistrzem. Miesiąc później stracił pas mistrzowski na rzecz Joe Stechera. Tym samym doszło do jednej z największych kontrowersji w historii wrestlingu.
Były to już jednak ostatnie lata Stanisława Cyganiewicza jako wrestlera. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym otrzymał bardzo atrakcyjną ofertę na stoczenie walki rewanżowej z Great Gamą. Wyobraźcie sobie, jak wielkie były to gwiazdy, skoro chciano oglądać ich rewanż po osiemnastu latach. Ich drugie starcie przyciągnęło na arenę sześćdziesięciu tysięcy ludzi. Po zakończeniu kariery udało mu się jeszcze wypromować kilka przyszłych gwiazd. To on wypuścił na świat między innymi Harley'a Race'a oraz Johnny'ego Valentine'a. Pod koniec życia zagrał jeszcze w kilku filmach i do końca pozostał w Stanach Zjednoczonych, gdzie zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Stanisława Cyganiewicza absolutnie trzeba zaliczyć do największych gwiazd wrestlingu w pierwszych trzech dekadach dwudziestego wieku. W Ameryce oraz w Wielkiej Brytanii przyciągał na trybuny dziesiątki tysięcy ludzi, dzięki czemu został jednym z najbardziej popularnych Polaków. To właśnie on był jedynym polskim World Championem, a do tego jego kariera była pełna kontrowersji. Historia Zbyszka pokazuje, jak wielką i ciekawą historię ma prowrestling. Dziękuję za uwagę. Mówił do Was Lesiu z AttitudePolska i słyszymy się już wkrótce.